Co ty gadasz? Pa. Odpalam główną stronę YouTube'a, Drwale rębają dziesięć minut temu otwarcie sezonu na grilla. Wiedźmin sezon czwarty. Jezu, ja wczoraj w jednym materiale zobaczyłem część trailera tego stary Wiedźmina. O Jezu, ale to będzie przyjemne. O stary. Wakacje się kończą, a grillu Drwala przez cały rok. To będzie gigabanger.
Otwieram niniejszym sezon na grillowanie Netflixowego produktu Wiedźmino podobnego.
Jezu. Co myślicie o ten... To jest Hemsworth, nie? Chyba. By był Chris Hemsworth, a to jest jego brat, nie wiem jak się nazywa. Jak wam leży? Bo mi nie leży. No, wygląda jak przybrany trochę, nie? Liam. Wygląda jak przybrany, ta peruka tak... No, no jak wygl- wygląda to jak jakaś taka produkcja niskobudżetowa, fanowska trochę bym powiedział. Poczekajcie, wypiszecie Regis. I to jest Regis? Tak. Czego sobie trochę inaczej wyobrażałem. Wiecie jak jest, nie? No nie, nie poznałem właśnie, wiesz? Właśnie akurat nie poznałem. <laughs> Nie skojarzył mi się. Liam wyrywający serce z ducha, całkiem symboliczne, co producenci <laughs> zrobili z serialem. Ale czemu Liam? Serio, to jest moje pytanie. Nikt inny nie chciał się podjąć tej roli. Liam stwierdził, że to weźmie? Najprawdopodobniej tak w sumie było, nie? No to budżetowy tor w sumie.
No ja pierdolę. Powinno wyjść inaczej.
Ej, dobra. To ja wam muszę opowiedzieć pewną historię związaną z tym Wiedźminem, no nie?
Dzień dobry.
Generalnie ja bardzo długo byłem adwokatem tego, że serial Wiedźmina mi się podoba. <laughs> Ale uwaga, dobra. Ja to wytłumaczę, bo to bardzo źle brzmi, no nie? Już wam mówię, o co chodzi. <laughs> Dlaczego mi się... Po... Obejrzałem tylko pierwszy sezon, kolejnych się nie dało, no nie? Jak obejrzałem to, to powiedziałem, że mi się podobało, bo oglądałem to, jak byłem chory, zajebiście się wtedy bawiłem, ale już wam tłumaczę, z czego się to bierze. Nie twierdzę, że to jest dobry serial i to jest najważniejsze, co tutaj trzeba zaznaczyć. Tam jest multum absurdów, ale wiecie, dlaczego mi się to podobało? Tak, tak po prostu ten pierwszy sezon. Bo ja mam ogromną słabość do wątków takich er pe gowych, levelowania drużyny, pokonywania, wiesz, jakiegoś przeciwnika, wykonywania jakiegoś questa. Dlatego kocham Władcę Pierścieni.
Dlatego kocham filmy Dungeons and Dragons, no nie? Dlatego tego Wiedźmina, pierwszy sezon, obejrzałem sobie tak serio, okej było, no nie? No nie uważam, że to było zajebiste. Okej, nie, pierdolę, ja oglądałem drugi sezon, bo w drugim przecież tam było z tym, z drzewcem, czy z drzewcem. Wiedźmin się zamienił w drzewca. I to już było takie... Wtedy już, już było o wiele gorzej, mam wrażenie, niż w pierwszym sezonie. Ja nie twierdzę, że to jest dobry serial. Mi się tak wtedy ten pierwszy tak podobał, bo pamiętam, że oglądałem go właśnie... No i to jest właśnie ta kwestia. Go oglądałem chory, miałem straszną chrapkę na taki serial. Obejrzałem to tak dosłownie jednym ciągiem, ale no w życiu bym nie powiedział, że to jest dobry serial, no nie? To byłbym totalnym hipokrytą względem tego, co mówię o grach, gdzie tutaj bym powiedział, że a mi się podobało i dlatego uważam, że jest dobre, no nie? Więc to, więc to była ta sytuacja, ale no to, co się, no, no, no nie oszukujmy się, no tego serialu się nie da obronić, nie?
Dzień dobry, z tej strony Drwal. No i szanowni państwo, cóż mogę powiedzieć? Idealny wręcz timing. Moi drodzy, raptem parę dni temu w moim materiale odnośnie tego, co tam Netflix szykuje dla nas w tej pobocznej produkcji z uniwersum Netflixowego
Jezu, ale to pamiętam, że Yennefer to mnie tak po prostu zabolała. No nie, dobór tej aktorki, ojej. No dobór tych, nie strasznie lubię tej aktorki. I to jeszcze bardziej nie lubię po Unknown Nine Awakening, jak ona zagrała tą rolę w tej kurbo chujowej grze, no nie? Ja, ale wiecie co? Ja wam powiem tak. Ja na przykład postaram się być takim le leciutkim adwokatem diabła, no nie? Ja rozumiem, że wystawiając coś na deskach teatru, kręcąc film na nowo, możesz sobie pozwolić na pewną reinterpretację, no nie? Ja to rozumiem. Ale no jest kwestia taka, że jeżeli dana postać została przedstawiona już ileś razy, jest opisana w książkach, ludzie ją zapamiętali i ją kojarzą mniej więcej z jakimś wyglądem i ty nagle to obracasz do góry nogami i to w tak pokraczny sposób, jak tutaj robili, no to nie ma się co dziwić, że ludzie ten, ten, ten serial hejtują, no nie? Bo mają argumenty w dłoni, no nie? Ale no... Totalnie mi nie leżała ta bohaterka. No właśnie i to jest, i to jest ta kwestia, to jest to samo co z remake'ami, to jest to samo co z Gothic remake'iem. Ktoś coś robi, bazując na czyimś dziele i twierdzi, że on wie lepiej. On, on ma lepszą wizję. No to idź i zrób sobie swój własny serial, nie? A nie będziesz, wiesz, dzieło, które ludzie kochają, niszczył.
produktu wiedźminopodobnego, wtedy już mówiłem, że tak, to jest ten czas. Można rozpocząć sezon na Netflixowego Wiedźmina. <laughs> Jak widać, <laughs> jak na zawołanie, włodarze platformy na N postanowili parę dni później wypuścić pierwszą zajawkę nowego sezonu.
A to jest takie tanie.
Oj tak, sezon numer cztery, sezon przedostatni, będący
Czemu to ma taki bollywoodzki plakat? O co tu chodzi? To jest jakiś ten, nie? Na bekę to fani zrobili, powiedzcie mi. Albo antyfani. Czy to jest serio plakat? To wygląda? No nie no, bez kitu. Weź stary, wygoogluj. Bollywood movie poster. No pa, pa na to. Już, już wam więcej dam, no nie? Też kolorki takie, nie? Tutaj.
Wiem, że można by się przyjąć, że dużo plakatów filmowych jest tak robionych, no nie? Ale mi to tak trąci takim Bollywood. Jakbym wpisał movie poster, movie poster, to może więcej by było takich. Ale te plakaty, nawet jak tak przedstawiają głównych bohaterów, to starają się, mam wrażenie, robić w tym coś więcej. Alien jaki miał zajebisty plakat, no nie? Bez kitu, no patrzcie, pokazuję, pokazuję wam więcej, żeby, żeby nie było, że się jakoś czepiamy tego, a często tak wyglądają plakaty. Zazwyczaj na tych planach dzieje się więcej. Dobra, pana to. Porównujemy. Władcę Pierścieni. Też niby są przedstawione postacie, też niby są przedstawione w podobnej kolorystyce, tylko że to jest zrobione bardziej na zasadzie takiego pergaminu, dzieje się coś więcej. Jest jakiś bonusowy plan, no nie? Tutaj stary wytworzony. Okej? Mamy dalej. To to nawet już nie wiem, jakie są filmy. Bez kitu. Też są przedstawione postacie, dzieje się coś więcej. Szybciej Wściekli, stary. Szybciej Wściekli ma lepszy plakat niż ten Wiedźmin. Bez kitu, no nie? Batman, to samo, nie? Alien, no to to już jest w ogóle topka plakatów. Miegot w Pearl, no to też mistrzostwo. Wiadomo, robi się takie rzeczy, rzuca się tych bohaterów tak na pierwszy plan, ale zazwyczaj w tych plakatach dzieje się coś więcej. A teraz uwaga, polskie plakaty filmowe. Nie wiem, czy jesteście tego świadomi, ale Polacy są bardzo znani generalnie z jakości swoich plakatów filmowych i jest, to jest pewien typ nurtu artystycznego już takiego trochę w kinie, bo yy, my byliśmy świetni w plakaty. I teraz patrzcie na to. Ja wam pokażę kilka zajebistych polskich plakatów filmowych. I to jest mistrzostwo, co my robiliśmy. Seks Misja. No mistrzostwo, nie? Czas Apokalipsy. To akurat nie jestem pewny, czy to jest polski plakat. Serio, nie jestem. Elektroniczny morderca. Czaisz to? Terminator. Polski plakat do Terminatora, nie? Mistrzostwo. Polskie plakaty to była topka kopek, no nie? To akurat mocno, mocno coś yy, zasięgnąłem tego tematu kiedyś, bo on często się pojawia w tatuażu, no nie? Motyw plakatu. I nawet oglądałem kiedyś, mogę wam teraz polecić. Mogę wam nawet polecić, bo jest takie zajebiste wideo na YouTubie, jedenaście miesięcy temu wrzucone. Strange Beauty of Polish Movie Posters, no nie?
Today,
I tutaj ziomeczek też przedstawia, jak różnią się polskie plakaty od zagranicznych plakatów. I patrz, no nie?
designers started to
Stary. No weź porównaj to, stary, do tego, no nie? Jak, jak, jaką tanizną wali, nie? No proszę cię. Fenomenalne były nasze plakaty.
Graph is
Patrzcie, jak wyglądał polski plakat do Ptaków Hitchcocka. Czajcie to, czajcie to? Mistrzostwo. Mistrzostwo. To jest generalnie sekcja, gdzie kolesie próbują rozszyfrować, o jakim filmie mowa, no nie? Bo jest wszystko napisane po polsku, nie znają polskiego. Ale patrz, na Srebrnym Globie, nie? Mistrzostwo. Totalne mistrzostwo. dwunastu gniewnych ludzi. Polski, polska wersja plakatu.
Czas Apokalipsy, to faktycznie to był polski plakat, dobrze mówiłem. Więc jak ja widzę coś takiego w momencie, gdy żyjemy na świecie, gdzie kiedyś było odpierdalane coś takiego w plakatach, to jak można nie poczuć się oplutym, no nie? Gdzie Wiedźmin jest polski! Powinien polski rysownik narysować polski plakat. <laughs> No, kontynuujmy.
już praktycznie łabędzim śpiewem całego
No nie, no. Przesadzam, przesadzam i to roastuje nad wyraz, czy trąci to Bollywood i nie ma to dużo wspólnego z dobrym plakatem filmowym. No powiedzcie mi, przesadzam, czy jest to bollywoodzkie? No to wygląda jak jakiś sztuczny taki A I wygenerowany, no nie?
tego cyrkusu. W ramach zagrzania nas do oczekiwania na nową produkcję, zachęcenia rzecz jasna, dostaliśmy zarówno krótki klip, który już w tym momencie zdążył zebrać całkiem pokaźną liczbę dislike'ów, oraz dostaliśmy również garść zdjęć prezentujących w pełnej krasie to, czym chce nas uraczyć Netflix.
O!
Prezentujących w pełnej krasie to, czym chce nas uraczyć Netflix. No, i powiedzieć, że wygląda to marnie, to jak powiedzieć bardzo, bardzo mało. Szanowni Państwo, dzisiaj więc sobie na to wszystko zerkniemy.
Ej, bez kitu to mi się kojarzy z takim jednym plakatem, no nie? Kojarzycie ten, ten. Kojarzycie, <laughs> nie wiem, czy wam to mogę pokazać. Był taki film o piratach kiedyś, parodia Piratów z Karaibów. Piraci się nazywało. To mi to czymś takim zalatuje, nie? O tym mi to trochę zalatuje. Nie, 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 ja nie mogę wam tego pokazać. Pokażę wam twarzy tylko, dobra? Wytnę to, wiecie, że nie było, że ja zaraz reklamuję jakieś rzeczy takie inne, no nie? O, o tym mi trochę zalatuje ten plakat stary. <laughs> Czujne oko na pewno rozpozna. <laughs> To od lewej do prawej.
Ocenimy to, rzecz jasna, standardowo z odpowiednią dozą grillowanka. No, zanim zaczniemy, rzecz jasna, zachęcam wszystkich do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak, tak, moi drodzy, lecimy, nie śpimy. Byłoby miło w końcu przebić liczbę dwieście dwadzieścia pięć, bo taka ładniejsza, nie? Przypominam również, że algorytmy YouTube'a ostatnio bardzo mocno szaleją, także jeżeli chcecie pomóc mi, żeby moje materiały miały szerszy zasięg, no to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz na przynajmniej siedem słów i obejrzyjcie rzecz jasna materiał do końca. No, pięknie dziękuję. A teraz przejdźmy do dzisiejszego grillowanka. Na tę chwilę zwiastun na głównym kanale Netflixa na YouTubie posiada, uwaga, dwadzieścia jeden tysięcy łap w górę i ponad pięćdziesiąt tysięcy łap w dół, w tym także i dołączona łapa tego oto tutaj łysego. Tutaj przełożyłem wam komentarze z angielska na, na polska i w zdecydowanej większości są to komentarze rzecz jasna szydercze.
krytyczne względem producentów serialu pani Lauren Hissrich, pamiętamy, showrunnerka, oraz komentarze, co jest bardzo znaczące, wzywające do tego, aby nie obwiniać aktorów o uczestnictwo w tej nieszczęsnej produkcji. Rzecz jasna chodzi tutaj w głównej mierze o aktora, który zastąpił Henry'ego Cavilla w roli Geralta, czyli chodzi o Liama Hemswortha.
No wiedział, na co się pisze trochę, nie?
To zresztą, moi drodzy, ja też często powtarzam, żeby ani tego aktora, ani zaprezentowanego również na materiałach dodatkowych, do których zaraz przejdziemy, afroamerykańskiego Regisa, aby żadnego z tych aktorów po prostu nie obwiniać o to, że grają w tak kiepskiej produkcji. No aktor po prostu gra. Tak? On bierze rolę, którą załatwia mu zazwyczaj agent. A to, że agent nieogarnięty i że niestety tutaj <laughs> chłopaków wpuścił na niezłą minę, <laughs> no to, no to co poradzicie, nie? Ale tutaj warto pamiętać, że tak naprawdę sytuacja Henry'ego Cavilla była, no może nie do końca taka sama, ale dosyć podobna, ponieważ również już de facto przy drugim, a nawet już po pierwszym sezonie widać było, co się z tego wykluje. Widać było, że ten serial to będzie jedno wielkie nieszczęsne
A to musi być przyjemne, nie? Być teraz drwalem i powiedzieć, a nie mówiłem, nie? Ciekawe, czy ktokolwiek jeszcze tego broni.
widowisko nie mające zbyt wiele wspólnego z jakością i z materiałem źródłowym, a mimo to ludzie kibicowali Henry'emu Cavillowi i czekali, aż pojawi się na ekranie, ponieważ chłop ewidentnie się starał. No i z tego co wiemy również jako jeden z nielicznych na planie w ogóle znał książki w oryginale i wiedział, o co w ogóle w tym Wiedźminie chodzi.
Ale kurwa, on...
Także tu również na początku wzywam do tego, żeby Liama Hemswortha, jak to się mówi, nie hejtować, niech chłop zagra najlepiej jak potrafi. Może w tej całej beczce śmiechu będzie przynajmniej jakiś jasny punkt, tak? Będą może jakieś sceny, przy których nie trzeba będzie czuć zażenowania. I owszem, sam kostium <laughs> Gerwazego w nowym sezonie, no powiedzmy sobie, że jest na tak samo kiepskim poziomie jak pozostała reszta kostiumów.
No nie, ta nic wieje.
Produkcje fanfiction potrafią zrobić to o niebo lepiej i jestem zaskoczony tym, że po tym,
Ale jemu te peruka w ogóle nie leży. Nie macie takiego wrażenia, że tutaj on wygląda, jakby był przebrany, to wiesz, jak na jasełka? Jak, jak koleś, jak, jakby był przebrany na Halloween? Że to po prostu, no, no nie siedzi?
jak gry pokazały, jak można świetnie ubrać Geralta, zwłaszcza Wiedźmin dwa, Wiedźmin trzy, gdzie naprawdę te kurtki typowo wiedźmińskie świetnie łączyły taki rzeczywiście wygląd wiedźmiński, tak to nazwijmy, z funkcjonalnością zbroi skórzanej. Tak tu widać ewidentnie, że no, ludzie, którzy zajmują się tym serialem, no <laughs> mieli to gdzieś i zrobili Geralta motocyklistę. No niestety, panie Hemsworth, trafił pan do Netflixowego produktu wiedźminopodobnego, a nie do prawdziwego Wiedźmina. No bo Wiedźminem każdy przecież by chciał być, prawda? Piękne czarodziejki, sława i chwała, a do tego supermoce, super sprawność
No i niepłodność przede wszystkim, nie? <laughs> Nie musisz się martwić.
I super zdrowie. A te <laughs> ostatnie by się dzisiaj przydały. Tym bardziej, że niestety dzisiejsze czasy i tempo, w jakim żyjemy, potrafi człowieka po prostu wykończyć. Ciągle na chodzie, ciągle w niedoczasie, w ciągłym biegu, z permanentnie zawaloną głową tym, co jeszcze trzeba zrobić. No a niestety, no, nagle się nie rozdwoję, prawda? Z tym większą więc przyjemnością współpracuję i polecam polskiego producenta suplementów i kosmetyków Health Labs Care. Health Labs Care. No a z racji tego, że tylko do siedemnastego września z kodem drwal dwadzieścia pięć macie zniżkę dwadzieścia pięć procent na cały asortyment w Health Labs Care, a jeżeli ktoś to ogląda po tym, no to z kodem drwal dziesięć macie dziesięć procent na wszystko. Link do sklepu Health Labs Care wraz z kodem zostawiam w opisie materiału. A teraz wróćmy do dzisiejszego tematu. Przechodząc, moi drodzy, jednak dalej, sama ta scenka, którą Netflix nam pokazał w tej zajawce na YouTubie, ona wcale nie jest taka zła. Niewiele różni się od tego, co widzieliśmy do tej pory, tak? Jest ta walka z tą zjawą, on tam najpierw tam macha jakoś mieczem, potem używa znaku Yrden, złapał zjawę w Yrden, e, potem wyciąga jej serduszko i jak tam jeden z komentarzy mówił, no zaiste symboliczny gest, kiedy on to serduszko wyciąga.
To widzicie, grali w grę. Nie, to jest tak tanie, to wyciągnięcie tego serca.
Dokładnie to samo pani Hissrich i reszta beztalenci, które pracowały przy tym serialu, to samo zrobili z duszą, która tkwiła w materiale źródłowym.
We always stick to what
Nie no, stary. Nie, dobra, ja rozumiem, że to jest trailer, jeszcze nie widzieliśmy całości, ale to stoi tym Wiedźminem. Jakby się napierdalał ze zjawą przed chwilą, czy jakby przyszedł i by powiedział: mamo, yy, bo ja muszę jutro yy, bibułę przynieść do szkoły. <laughs> Jak bibułę musisz przynieść do szkoły, to czemu mi mówisz o dwudziestej trzeciej? <laughs> Że masz na jutro bibułę.
Zrobili z duszą, która tkwiła w materiale źródłowym.
we always stick to what Sapkowski intended. No, I just think there's so much material um, that I don't feel the need to start inventing my own to keep it going, because there was just too much good material to tell in eight episodes.
Always stick to what Sapkowski intended.
I myślę, że to jest chyba jedna z najlepszych scen, jakie w ogóle znajdziemy w tym serialu, bo inaczej Netflix raczej by się nią tak nie chwalił. Więc przygotujcie się, że to jest maksimum, <laughs> maksimum Netflixowych możliwości, okej?
No.
I oczywiście ta scena chyba w książkach nie występowała, z tego co kojarzę. Tak? Nie było chyba żadnej takiej opcji, że Geralt tutaj razem z Milwą i jakimś krasnalem, nie wiem, który to z nich będzie, bo oni wszyscy tutaj wyglądają równie żałośnie. Także tej sceny nie kojarzę, żeby tam jakoś gdzieś była, chyba że po prostu już mnie pamięć zmyliła.
<laughs> A potem twój stary przychodzi, synu, potrzebuję na jutro profil zaufany i wniosek do urzędu. <laughs> <laughs> Jak szybko się obraca, nie?
Aczkolwiek wiecie co skojarzyłem, gdy tylko to zobaczyłem? Tak właściwie to miałem déjà vu. Kojarzycie taki serial jak Rings of Power? <laughs> Uwaga, w Rings of Power
Ej, ja Rings of Power próbowałem trzy razy oglądać. Trzy razy obejrzałem jeden odcinek. Nie da się. Po prostu się nie da, no nie? Zawsze to dropiłem. Próbowałem się do tego przemóc. Jakbyś, stary, nieważne jakbym chciał, to jest to, to, no nie, no po prostu się nie da.
w tym nieszczęsnym drugim sezonie była bliźniaczo podobna scena. Oni tu również się gdzieś tam wałęsali, po jakimś tam właśnie w ciemnym lesie. Tu również wyskoczyły z nich nagle upiory, no również zaczęły na nich drzeć mordę.
Co ty gadasz?
Również była scena, jak bohaterka sunie po glebie, ciągnięta przez te upiory, tak samo jak nasz Liam Hemsworth, i ma być zaciągnięta prosto do kurhanu.
Co ty gadasz?
No i potem oczywiście, rzecz jasna, wygrywają, tak? Upiory się rozpadają na kawałeczki. Jakby ktoś wziął... <laughs> Ej, mogę odpisać
Cała scenografia była gotowa.
twoją pracę domową? No, ale pozmieniaj trochę, tak? Zmienili color grading. Tu jest bardziej szarawo, niebieskawo, a tu było bardziej zielono. I tu po raz kolejny no pokazuje coś, co de facto wiedzieliśmy. No ludzie, którzy tworzą te wszystkie nieszczęsne produkcje właśnie typu Rings of Power, typu Netflixowy produkt wiedźminopodobny, no oni nie mają bladego pojęcia, czym jest w ogóle fantasy, tak? Dla nich fantasy to są właśnie miecze, czary, jakieś duchy czasami i dorosłe fantasy, dorosłe cudzysłów, to jest dla nich to, jeżeli do tego wszystkiego dodacie dużo y, zeksu i przemocy i przeklinania. To wtedy jest dorosłe fantasy.
Shreksu.
A fabuła? Nie! <laughs> Co wy? <laughs> Nie ma takiej potrzeby. <laughs> Także tak to wygląda, no. No typowo Netflixowo, no. Jeżeli to jest najlepsza scena z całości, no to chyba możemy domyślać się reszty. Liam Hemsworth robi co może. Naprawdę nie uważam, żeby wyglądał źle. Ja widziałem te komentarze w stylu, że aha, Wiedźmin z temu i tak dalej. Osobiście nie uważam, że wygląda źle, ma po prostu
Ja uważam, że wygląda źle.
beznadziejne kostiumy, ale wszyscy w tym serialu mają beznadziejne kostiumy, więc jeżeli zaś chodzi o resztę tych zdjęć, jakie dostaliśmy, no na tym zdjęciu widzimy zapewne jakąś retrospekcję do Gerwazego w tej starej zbroi z pierwszego sezonu, więc tu będzie pewnie ta haha podmianka twarzy, że no niby mu się nagle zmieniło. Tu widzimy naszych wesołych cosplayerów, tak jak powiedziałem, fanfiki wyglądają o niebo lepiej. Nowociasna Regis dwa zero. No podobnie, no mówię, aktor widać potrzebował kasy, no co wam mogę <laughs> powiedzieć. Blady jak w książkach, ale z tego już się
Ty, ale weź ty tam uważaj tym użytkownikiem na czacie pisząc, że w cringe'owej komedii horrorowej Army of Darkness lepiej te stylizacje wyglądały. Jak Army of Darkness cringe'owy? Z klasyka kina. Chłopie, Army of Darkness z Bruce'em Campbellem? To nazywasz cringe'owym? Weź ty przeproś to na tym czacie mnie i wszystkich innych oglądających. Nigdy tak nie mów. Przecież to robił, wiesz, ten sam koleś co Spidermany. Nigdy nie potrafię zapamiętać. Rami Sulek, Suli Malek, Mali Sulek. Nigdy nie wiem. <laughs> Sami Raimi. Sam Raimi to robił. Zajebisty. Ja oglądałem ostatnio Army of Darkness, to wam właśnie, znaczy no to jest taki film klasy B, ale powiem wam tak, jak przyjrzycie się w Army of Darkness, w jaki sposób tam są kadry robione i cała reszta, to tam widać artyzm. Serio. Army of Darkness widać, że pomimo tego, że to jest zrobione na jaja, to ma to sens i ma to sznyt taki artystyczny. Czytywanie zaklęcia zajebiste, no nie? Obejrzyjcie sobie Army of Darkness. No i nie, Sam Raimi, on wie z pięć, a to, że se na bekę takie filmy kręcił, to coś innego.
Jaskier przynajmniej wygląda znowu jak Jaskier z pierwszego sezonu, już nie wygląda jak jakaś swoja śmieszna emo wersja. Ciri wygląda
Ciri wygląda, jakby chciała <laughs> porozmawiać z menadżerem tego salonu fryzjerskiego. Oj, nie, ja nie będę z panią rozmawiać, ja poproszę z menadżerem. Ja tutaj, tak, tak nikt nie będzie do mnie mówił. <laughs> Co ty gadasz?
nieźle, tak? Nieironicznie powiem, że przynajmniej w tym ujęciu, tak, Ciri wygląda ładnie. No i mamy jeszcze scenkę, która, jeżeli mieliście jakieś wątpliwości, czy to może będzie troszkę lepsze od tego, co było, nie, moi drodzy, <laughs> tu widzimy, że nie będzie. Bo tu widzimy, rzecz jasna, Yennefer z mieczem, no bo po co magia, he, muszę być lepsza od tego Gerwazego, zasranego. <laughs> Yennefer z mieczem, jest ta jej koleżanka elficka, tak, z mieczem, też również, i będą się tymi mieczami potykać, a za nią widzimy co? Za nią widzimy jakąś krótkowłosą czarodziejkę i Vesemira! To jest nowy aktor grający papcia Vesemira, stary miał dość, <laughs> już uznał, że nie, nie chce więcej w tym uczestniczyć, więc tu jest Vesemir. Także moi drodzy, mam nadzieję, że pamiętacie w książkach ten rozdział, w którym to Yennefer i jej elficka przyjacielka Francesca udały się do Kaer Morhen, żeby odbyć wiedźmińskie szkolenie. <laughs> Bo mi to na to wygląda. Pod okiem papcia Vesemira.
Było, było.
Nie zdziwię się, jeżeli będzie taki motyw. Naprawdę, ja już nie zdziwię się niczego, co ten Netflix odpierniczy. Kompletnie. No, <laughs> niczego innego się nie spodziewaliśmy. Nihil novi, mocium panie, Netflixowi zbiera się na dokończ zdanie. <laughs> To na komentarze, moi drodzy. Ja powtórzę teraz to, co mówiłem w moim ostatnim materiale z paru dni.
Dzięki prezes za Prima.
No, kto nie widział, to niech obejrzy, bo tam też jest ciekawe, tak? Byłbym szaleńcem, gdybym widząc, że cały czas ktoś robi to samo, oczekiwał innych rezultatów.
No, to prawda.
Netflix cały czas robi to samo z Wiedźminem. Cały czas ma wywalone na materiał źródłowy. Cały czas ma wywalone na jakąkolwiek jakość. Cały czas ma wywalone na fanów, wywalone na ten świat, na to uniwersum. Cały czas pani Lauren Hissrich dowodzi tym projektem, który już od dawna jest martwy i teraz w pośmiertnych drgawkach jeszcze się rusza. Także ten sezon będzie równie zły jak poprzednie, jeżeli nie jeszcze gorszy. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Przypominam zarazem również, że także Netflix już sobie zdał sprawę z tego, że ten projekt już jest martwy i tuż po tym sezonie rozpoczną się zdjęcia do sezonu numer pięć, aby ten cały projekt zamknąć, powiedzieć, że tak miało być. A potem miejmy nadzieję, że albo prawa autorskie wygasną, albo ktoś to w końcu odkupi, bo Chciałbym jeszcze za swojego życia zobaczyć dobrą, serialową bądź filmową adaptację Wiedźmina. A wy?
Zremake'uje się to.
Szanowni Państwo, komentarze należą do Was. Ja rzecz jasna przypominam wszystkim, którzy chcieliby przynajmniej zbliżyć się do wiedźmińskiego poziomu formy i kondycji i zdrowia. Przypominam rzecz jasna o świetnej promce na stronie Health Labs. Naprawdę fajne produkty, sam używam już od dawna, naprawdę sobie chwalę. Jak widzicie, pełen energii, piękny, zdrowy, tylko coś włosy nie chcą rosnąć, prawda? No. Także link zostawiam w opisie. Do siedemnastego września macie świetną promkę, warto skorzystać, bo potem to już długo takiej nie będzie. No. A póki co, ode mnie to wszystko. Łapka w górę mile widziana, komentarz mile widziany.
A dziękuję za świetny materiał.
Czy Netflix jest? Mhm. Komentarze mam nadzieję, że zrobią mi dzisiejszy wieczór. Póki co jednak ode mnie to wszystko. Z brodatym pozdrowieniem. Drwal Rębajło.
No jest to.